Z Ewangelii według świętego Jana. Ja nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Wobec złego ducha Jezus Chrystus, który jest Słowem, milknie. To bardzo ciekawe. Bóg, Słowo, mówienie, komunikacja, komunia. A zły duch, milczenie, rozerwanie komunikacji, zerwanie komunii. Milczenie jest straszne. Milczenie jest wezwaniem do nawrócenia. Jeśli Jezus zamilkł, to dlatego, że zobaczył, iż żadne z Jego słów tutaj nie ma sensu, że lepiej jest, żeby zły duch nie usłyszał tego, czego nie warto, aby słuchał. Milczenie to jest wezwanie do tego, żeby znaleźć słowo. Milczenie to jest wezwanie do tego, żeby w swoim sercu odnaleźć na nowo Chrystusa. Do zobaczenia jutro.